Cześć wszystkim, pokażę Wam dzisiaj moją propozycję na babkę. Jest to babka jogurtowo-kokosowa. Można ją wykonać na różne okazje, bądź nawet bez okazji. Jest ona bardzo łatwa i szybka w wykonaniu.
Do wykonania ciasta potrzebujemy gęstego jogurtu, mąki kukurydzianej i ryżowej, 3 jajka, proszek do pieczenia, wiórki kokosowe oraz erytrytol bądź ksylitol. Do wykonania polewy potrzebujemy olej kokosowy, kakao i miód. Do miski dajemy 250 g gęstego jogurtu, 4,5 łyżki mąki kukurydzianej i ryżowej. Następnie wbijamy 3 jajka, dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia, 4 łyżki wiórków kokosowych i 3 łyżki erytrytolu. Wszystkie składniki razem miksujemy i pieczemy około 40 minut w 180 stopniach. Gdy nasze ciasto znajduje się w piekarniku, to zabieramy się za polewę. Rozpuszczamy 2 łyżki oleju kokosowego, łyżkę miodu i dodajemy do tego 1,5 łyżki kakao. Jak nasza babka się już upiecze, to polewamy ją polewą czekoladową oraz posypujemy wiórkami kokosowymi. Tak jak wspominałam, nasza babka jest bardzo łatwa i szybka w przygotowaniu. Życzę Wam smacznego!